W tym nagraniu przedstawię proces sprzedaży, pierwszy z dwóch procesów sprzedaży rozbudowanych w stosunku do sprzedaży hurtowej, która była omawiana wcześniej. Ten proces sprzedaży pierwszy, oba oczywiście te procesy będą znajdowały się w folderze sprzedaży. Pierwszy z procesów będzie składał się z trzech dokumentów, będzie zaczynał się od oferty wystawionej dla odbiorcy, z której zostanie wygenerowane zamówienie od odbiorcy i następnie to zamówienie zostanie rozliczone przez fakturę VAT, która była omawiana w temacie sprzedaży hurtowej. Tak jak w przypadku procesu pozyskiwania towaru, tak samo tutaj w każdej chwili można rozpocząć obieg tych dokumentów w dowolnym miejscu, czyli nie musimy tworzyć oferty dla odbiorców, możemy zacząć tworzenie tego obiegu dokumentów od zamówienia, zakończyć je fakturą, czy wystawić jeszcze później ewentualnie korektę, gdyby nastąpiły jakieś błędy. Ale podstawowy proces sprzedaży zaczynający się od oferty dla odbiorców. Ta oferta tworzona dla odbiorcy będzie pierwszym dokumentem, a kolejne będą generowane z niej i dalej z siebie. Oferta dla odbiorców rozpoczyna się od wyboru magazynu, z którego będziemy chcieli sprzedawać nasze materiały. To jest pierwszy element i kolejny element to rodzaj dokumentu, który wystawiamy, czyli <clears throat> oferta, którą chcemy przedstawić naszemu odbiorcy. Zależnie od tego, dla jakiego odbiorcy jest ona skierowana, to wybieramy ofertę krajową lub jedną z zagranicznych i przechodzimy do uzupełniania danych dokumentu. Najważniejsze elementy oczywiście w przypadku <clears throat> tworzenia dokumentu oferty są takie same jak w przypadku tworzenia dokumentu sprzedaży hurtowej, gdzie tworzyliśmy fakturę VAT, czyli po pierwsze, komu sprzedajemy ten nasz materiał. To jest pierwsza informacja potrzebna do wystawienia tego dokumentu, a drugie to oczywiście, co sprzedajemy, w jakiej ilości, za ile chcemy w tej ofercie to przedstawić, czyli uzupełniamy dane dotyczące materiału, ilości, którą sprzedajemy i po jakiej cenie chcemy to zrobić. Tak przygotowaną ofertę zapisujemy i tradycyjnie przenosimy do dziennika, aby została ona zaksięgowana. W tym momencie oferta została utworzona, ten dokument jest utworzony, możemy z niego wygenerować kolejne <clears throat> dokumenty. W przypadku oferty dokumentem, który realizuje tę ofertę, jest dokument zamówienia. Tutaj jest to ukryte pod nazwą wystaw zamówienie. Wybieramy tę kategorię. Oczywiście unikamy błędu najczęstszego, czyli wystawiania niezależnie od siebie każdego dokumentu. Wtedy nie wykażemy tego powiązania pomiędzy dokumentami. Jeżeli chodzi o generowanie dokumentu zamówienia z istniejącej oferty. Ten dokument już ma swój numer, mimo że nie jest jeszcze zaksięgowany, można w nim coś zmienić, może oczywiście różnić się ilość materiału zamawiana przez naszego klienta w stosunku do tego, jaka była oferta, może różnić się cena, takie elementy można zmienić przed zaksięgowaniem w edycji. Ten dokument ma już przygotowany numer, jest ten numer nadany, ale nie jest jeszcze zaksięgowany, co widać między innymi po szarym kolorze numeru dziennika, który jest w trzeciej kolumnie. Aby w pełni zaksięgować ten dokument zamówienia, jeżeli coś zmieniliśmy i takie zmiany zapisaliśmy, czy jeżeli pokrywa się dokument zamówienia z dokumentem oferty, księgujemy standardowo, czyli poprzez przeniesienie do dziennika. Wtedy kolor podświetlenia tej trzeciej kolumny zmieni się na biały, oznacza to, że dokument został zaksięgowany. Ostatnim etapem przy tworzeniu tego procesu sprzedaży, który w tej chwili omawiam, jest wystawienie dokumentu realizującego. Tutaj jest wiele elementów, które można wystawić. Można wystawić fakturę proformy, można wystawić dokument wydania, czyli dokument WZ do takiego procesu, ale ten proces zakończę na wystawieniu dokumentu realizującego, którym będzie faktura VAT omawiana wcześniej. Ta faktura oczywiście jest już podstawiona, odpowiedni dokument. Jedyne, co pozostaje nam zrobić, żeby zakończyć ten proces, jest to przeniesienie do dziennika. I dopiero w momencie przeniesienia do dziennika tej faktury materiał zniknie z naszego magazynu. Po utworzeniu oferty nic się nie dzieje na stanie naszym magazynowym. Po utworzeniu zamówienia, po zaksięgowaniu tego zamówienia zostaną zarezerwowane zapasy przewidziane do tej sprzedaży, którą aktualnie realizujemy, ale materiał zniknie z naszych stanów magazynowych dopiero w momencie zaksięgowania tej faktury, tego dokumentu FA. Będzie to widoczne, że zmienił się stan nasz magazynowy i możemy to sprawdzić w odnotowanych obrotach na materiale. Oczywiście sprawdzając którykolwiek z tych dokumentów w dowodach źródłowych, na przykład dla zamówienia, możemy sprawdzić, do jakiej oferty zostało ono wystawione, czy też w dowodach sprzężonych, jaka faktura odpowiedzialna jest za rozliczenie tego zamówienia, które zostało wystawione i które aktualnie analizujemy.